Uwaga, teraz będzie szok. To, czego najwięcej się boisz, nie wzięło się znikąd. Twój największy lęk został zakodowany w twojej dacie urodzenia. Dosłownie wibracje, której tobie brakuje, staje się twoim cieniem, twoim wyzwaniem, ale też twoją największą siłą, jeżeli ją uzdrowisz. Dowiedz się, jaka cyfra, jaka wibracja, energia odpowiada za twój strach. Czytaj w komentarzu, jak ją wyliczyć. Napisz w komentarzu swoją cyfrę, a dostaniesz ode mnie rozkodowanie, co pod tą cyfrą się kryje. Warto też pokazać wszechświatu, że ujrzałeś swój strach i jesteś gotowa czy gotowy uzdrowić jego. Dlatego napisz afirmację w komentarzu, którą podaję też w tekście pod rolką.